Siemano, siemano, T V Mexicano. <laughs> Witam was serdecznie. Chłodno, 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 chłodno. Jesteśmy na miejscu. A Gracjana jak nie widać, tak nie widać. Trzeba będzie się chyba pokusić i po prostu do niego zadzwonić. Smacznego. Zobaczymy, co będzie dalej. Zaraz będę dzwonił, w każdym razie jesteśmy na miejscu. No, pogoda trochę słoneczna, ale trochę piździ. No, <laughs> otóż nie będę kłamał. Zobaczymy, co się będzie działo. No cóż, idzie i nasz Gracjan. <laughs> Jak zwykle, czy jemu jest kurwa nie zimno, ludzie? Jak widzicie, macha do mnie, także zaraz będę z nim rozmawiał. No, zwykle jest typowy strój sportowy, tak bym powiedział. No, jak widzicie, Gracjan mnie prowadzi prosto do łosia chyba. Bo gdzieś tu jest pan łoś, właśnie za mną z tyłu.
Yy, no nie tylko łoś, ale i też jest wilk.
Wilki zając.
Wilk, <laughs> wilk, zając i, i, i jeszcze jest dzik. Tutaj też był gdzieś dzik. Tam chyba, tam dalej jest taki dzik.
No, dziki jest dziki.
Dzik jest dziki.
To jest kolejka,
Tu jest jeleń, a my idziemy na kolejki właśnie wąskotorowe.
aha, które ponoć są funkcjonalne.
Tak, tak. Jeżdżą, jeżdżą normalnie turyści, tak.
To chyba nawet takie wagoniki, tak? Te, co mijamy.
Ale to są takie jakieś mniej atrakcyjne.
No ale to dla właśnie, ja to obejdę, wiesz dlaczego? Bo mam w swoim gronie e, widzów, e, fanatyka kolejnictwa, więc może tutaj mu pokażę wąskotorówki.
Aha. No to to są właśnie, to są takie różne takie.
O. No i panie Tomaszu, śmignąłby się pan na tym. Chyba już, to ja wiem, on też o tym wie, że to jest drezyna.
To jest drezyna.
To dla niego, żeby pocieszyć oko. Oczywiście zestawy kołowe i jakże he, prawie jak mieszkalny. Takie małe M, M, M jeden, bo M dwa to nie, bo kuchnia się nie zmieści. Ale jest na kołach, jak widać. Pokażemy jeszcze, jeszcze pokażemy ten wagonik. A tu są,
Tutaj to normalnie na pewno tutaj mieszkali ludzie, to, to wiesz, jeździli gdzieś do lasu.
o, w takim czymś? No drzwi są zakratowane i tak wyglądają te wagoniki.
Tak.
Tutaj na, nacieszy jeden z widzów, a może i nie tylko. O, zobaczcie, odbicie jest tylko, nie wiem czy widać, na jeden. O.
Także lecimy dalej.
Tak, a my
A ja popytam się Gracjana jeszcze, ale najpierw coś może sam powie.
tak
Udajemy się. A, widzę już tą czynną.
do, do kolejki czynnej, jeżdżącej, tak. Uwaga na tory, żeby się nie potknąć, kiedyś <laughs> potknąłem tutaj na tych torach.
No i właśnie, tak, Gracjan, takie pytanie właśnie. Co z tymi kobietami?
A, no, mam, mam, <clears throat> mam swoją,
Bo tutaj rozmawialiśmy trochę wcześniej i przedstawiłem ci, jak, jak sytuacja wygląda, jak ludzie to widzą.
a, no.
Więc może sprostuj.
No to wiele już razy mówiłem na live, mam swoją przyjaciółkę, swoją drugą połówkę i, i jesteśmy razem już od kilku dobrych lat.
No. No i właśnie. Czy tutaj... A, czyli, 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 czyli...
Tak.
Czyli po prostu hejt, zwykły hejt. Jak widzicie tutaj, to są chyba te, to, to są te kolejki.
Tak. Tu jest,
Czy można do nich wejść do środka?
i tak można wejść do środka, ale,
No.
ale tak tam, jeśli chodzi o to, to tam jeszcze te, taka jest właśnie fajna lokomotywka.
O, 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 właśnie. Zaraz to obejrzymy, zaraz to obejrzymy. Także można mówić i proszę bardzo, znajdujemy się.
Tak.
<laughs> Kolejne, no, kolejne kolejki leśne.
Kolejki leśne i tutaj właśnie kiedyś właśnie one jeździły właśnie do lasu, te kolejki, i woziły właśnie drewno, przywoziły mnóstwo właśnie, był ten wyręb,
No ciekawe, ciekawe. Powiem ci szczerze, że nie widziałem, nie widziałem takowego.
wyręb lasu był. No i po prostu,
To na pewno zainteresuje. Zaraz wejdziemy, o, obejrzymy najpierw tą ciuchcię.
a tutaj, tak właśnie, wpierw od, od najstarszej ciuchci, tu jest taka już na węgiel, węglarka, no i właśnie ta ciuchcia stara na węgiel.
To chyba jest na węgiel, co? No, panie Tomaszu, no ciekawe, co pan powiesz na ten symbol.
No,
No, ciekawe się prezentuje, strasznie malutka. Macie tu porównanie.
tak. Ale, ale troszeczkę dawno nie była, widzę, malowana. Może ją na wiosnę będą malować znowu.
Tu są jakieś szlaki?
Natomiast
Jeszcze przerwałem ci. Tam w oddali.
nie, takie ozdoby. Nie, nie, ozdoby, ozdoby, ozdoby.
Aha, to tylko ozdoby. Natomiast
Natomiast tutaj jest właśnie ta kolejka prawdziwa, jeżdżąca obecnie. Tu są tory.
No i się do takiej kolejki wsiada i się jedzie. I po prostu można spędzić sporo czasu. Bo to
No właśnie, może sfilmujemy.
właściwie
Ile czasu mniej więcej ona jedzie, bo dokąd ona właściwie jedzie?
ze dwie, ze dwie godziny jedzie. Ze dwie godziny jedzie do, do Topiło.
Docelowo do...
Taka miejscowość Topiło.
Jest... Coś, mówiłeś coś o jeziorze, tak? W tym...
Tak, tam jest jezioro i tam zaraz już jest granica biało, białoruska.
No to na Białoruś to byśmy się nie wybierali raczej. A to jeszcze pokażemy wagoniki w środku, tu widzicie też na taki zaczep. Dość nietypowy, ale na wąskotorówkę pewnie jest normalny. Spróbujemy wejść do środka.
I tutaj jest
Jest wejście.
wejście.
Widzicie? Tutaj proszę. Nie no, elegancko jest, słuchajcie. Twarde siedzenia. Należeć to by się tu człowiek nie należał.
Ale jak się jedzie, to się...
Ale, ale powiem wam, wygląda schludnie.
No, jak się jedzie, to się fajnie jedzie. Teraz są tutaj okna, ale chyba w lecie, jak są upały, to są te okna pootwierane.
No proszę. Z tego co wiem, to chyba hamulec ręczny. Ale nie jestem, słuchajcie, pewien. Także tak to wygląda. Naprawdę, słuchajcie, robi wrażenie. <laughs> Nie powiem, powiem szczerze.
No, no.
A my pójdziemy dalej.
Do lasu.
No dobra, wizyta u Gracjana dobiega końca. <laughs> Zobaczcie, jaka fajna fontanna. Bardzo mi się podoba. Także pozdrawiam, pozdrawiam całą Hajnówkę, wszystkich widzów, tego widza również, który przypadkiem się nawinął podczas e, zwiedzania, małego zwiedzania Hajnówki. Także pozdrawiam serdecznie. No i cóż mogę powiedzieć, no. Nie było tragicznie, tyłek mnie nie boli. Możecie się zhejtować, ale prywatnie moim zdaniem Gracjan jest normalnym, zwykłym człowiekiem. A to, co robi na YouTubie, to już jest zupełnie inna historia, bo miałem okazję z nim spędzić te parę godzin i powiem wam szczerze, że nie mogę powiedzieć na niego <laughs> żadnego złego zdania. Trzymajcie się spod fontanny w Hajnówce Mexicano jest jeden. Siemka.